Na początek spójrzmy na to wyrażenie. Tutaj aż się prosi, żeby coś wyłączyć przed nawias. Na pewno można wyłączyć a i na pewno b, to znaczy iloczyn a i b, co daje w nawiasie a do kwadratu plus b do kwadratu. Skoro wiemy, że ten iloczyn ma wartość siedem, no to już bardzo upraszczamy to wyrażenie. Pozostanie do wyznaczenia jedynie suma kwadratów a i b. Przedstawiam dwa rozwiązania, tak głównie do porównania, bo tak naprawdę mamy tutaj jedno polecane rozwiązanie, to drugie, znacznie krótsze, ale pierwsze rozwiązanie podam tak dla porównania. No i jeszcze sądzę, że taki niedoświadczony uczeń, który pierwszy raz się spotyka z takim zadaniem, właśnie rozwiąże to zadanie pierwszą metodą. Bowiem skoro mamy wyznaczyć a do kwadratu, dodać b do kwadratu, no to w naturalny sposób chce się wyznaczyć to a i b z tego oto układu równań. To nie jest jakieś specjalnie trudne zadanie i na pewno da się to zrobić. Możemy teraz na przykład wyznaczyć a z drugiego równania i podstawić b plus cztery w miejsce a do pierwszego równania. To daje nam takie równanie kwadratowe z niewiadomą b. Wyznaczamy deltę, to będzie cztery do kwadratu minus cztery razy minus siedem, co daje czterdzieści cztery. Pierwiastek z tej delty to dwa pierwiastki z jedenastu. Wyznaczamy rozwiązania. Pierwsze z nich to będzie minus cztery, minus dwa pierwiastki z jedenastu, wszystko dzielimy przez dwa, czyli dostaniemy minus dwa minus pierwiastek z jedenastu. Drugie rozwiązanie będzie różnić się od tego pierwszego znakiem przed pierwiastkiem. Teraz wystarczy dodać cztery, aby otrzymać a. Zatem mamy dwie wersje. Pierwsza para indeksowana jedynką i druga z indeksami równymi dwa. No i teraz po prostu podstawmy to do tego nawiasu. Obliczmy sobie a do kwadratu plus b do kwadratu. Niestety w dwóch wersjach. Na początek te jedynki, pierwsza wersja. No i tak, od razu tutaj w tym drugim nawiasie zmieniłem znaki, przecież wszystko jedno, czy mam plus czy minus, podnosimy do kwadratu. To nam daje tak po kolei ze wzorów skróconego mnożenia. Może zmieńmy kolejność, tutaj będzie tak cztery dodać jedenaście, czyli piętnaście, ale jeszcze minus dwa razy dwa razy pierwiastek z jedenastu, czyli minus cztery pierwiastki z jedenastu. Z kolei ten drugi kwadrat to będzie podobnie ta piętnastka, ale dodać te cztery pierwiastki z jedenastu, także pierwiastki się redukują, a piętnaście plus piętnaście daje trzydzieści.
Bardzo podobnie będzie w tym drugim przypadku. Tutaj widać, że już nie trzeba nic liczyć. Wyrażenie w tym drugim nawiasie różni się znakiem z tym wyrażeniem, także dostaniemy dokładnie to samo, również trzydzieści. Także nie ma tutaj dwóch przypadków, mamy jedną liczbę. Mnożymy ją przez siedem i dostaniemy dwieście dziesięć. Mamy zakodować właśnie te cyfry, które mamy tutaj w tej liczbie dwa, jeden i zero. Drugie rozwiązanie jest już zupełnie inne i bardzo sprytne. Nie poznamy a, nie poznamy b, ale od razu dowiemy się, jaka jest suma kwadratów tych liczb. W bardzo podobny sposób rozwiązuję pewne inne zadanie tutaj w tym filmiku. Proszę sprawdzić, link w adnotacjach prowadzi bezpośrednio do tego przykładu. Teraz wróćmy do zadania. Mamy tutaj do wyznaczenia a do kwadratu plus b do kwadratu. Tymczasem znamy a minus b oraz a razy b. Przecież jest taki oczywisty, prosty wzór, który wiąże te trzy wyrażenia. Oto ten wzór. Jak sobie to uświadomimy, to już chyba nic więcej nie trzeba tłumaczyć. Podstawiamy za a minus b czwórkę, za a razy b siódemkę i dostaniemy następujące równanie, z którego od razu wyliczamy a kwadrat plus b do kwadratu. Nie mamy pojęcia, jakie jest a i jakie jest b, ale sumę kwadratów już znamy. To nam daje oczywiście potwierdzenie wyniku.